Dzień dobry, zapraszam na lekcję. Zajmiemy się dzisiaj akordem C-dur. Pokażę Wam, w jaki sposób można na akordzie C-dur poćwiczyć technikę fingerstyle, a konkretnie koordynację pracy prawej ręki z lewą. Bierzcie gitary do dzieła. Akord C-dur wygląda w taki sposób. Układamy palce na pierwszym progu na strunie drugiej, drugim progu na strunie czwartej i trzecim progu na strunie piątej. Struny w gitarze liczy się, przypominam, od dołu. Trzymając ten akord, zagramy taką melodię na strunach basowych. Uderzamy kciukiem w strunę A, D, A i E. I jeszcze raz A, D, A, E. Ponieważ ten dźwięk E nie brzmi za fajnie w tym układzie akordu, przeniesiemy dźwięk palcem serdecznym ze struny A na strunę E. To jest dźwięk należący do tego akordu, dźwięk G. I będzie ten akompaniament wyglądał już tak. I przenoszę. Struna A, struna D, struna A, struna E. Co tutaj jest ważne, to aby cały czas trzymać ten akord, tak? Żeby nie grać w ten sposób. Cały czas trzymamy C-dur i trzymając ten akord wykonujemy ruch pozwalający nam zagrać ten dźwięk na strunie basowej E. To jeszcze nie jest takie trudne. Teraz dołożymy do tego melodię. To będzie początek kolędy. Pójdźmy wszyscy do stajenki i ta melodia będzie wyglądała tak. Gram kolejno dźwięk struny G, dźwięk na jej drugim progu, wracam na strunę G, znowu powtarzam dźwięk na drugim progu i uderzam w strun G, B, trzymając dźwięk na pierwszym progu, E i wracam z powrotem na dźwięk na strunie B.
No to co? Łączymy teraz tą melodię z dźwiękami basu na akordzie C-dur. Bardzo powoli będzie to wymagało przestawiania teraz kolejnego palca w tym akordzie, palca środkowego ze struny D na strunę G. Uwaga! Jeszcze raz. I w normalnym tempie. Rozpiskę tego ćwiczenia znajdziecie na stronie www.lubiegitare.pl. Zapraszam na kolejne lekcje i życzę powodzenia w ćwiczeniach. Do zobaczenia.